Wystarczy, proszę Państwa, i teraz zdradzam patent, jak abonamentu nie płacić. Oczywiście Krzysztof Luft jako państwowiec, jako były członek Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji będzie Państwa od tego odwodził, chociaż chyba sam ma dysonans poznawczy z płaceniem abonamentu.
Milczał.
No więc wystarczy przesiąść się na...
Ale żeby nie było płacę. Deklaracji takich nie słyszałem od wszystkich obecnych e, rządzących mediami w Polsce.
No właśnie, ja nie wiem, czy Jacek Kurski płaci. Jerzy Owsiak bez przerwy go o to pyta.
Tak.
Wciąż nie, nie, nie znamy odpowiedzi na to pytanie. Ale jak nie płacić? Otóż w tej chwili wystarczy przesiąść się, mówiąc kolokwialnie, na naziemną telewizję cyfrową. Wtedy Jacek Kurski nie ma sposobu, żeby ustalić, czy mamy telewizor.
No to jest... No tak, to jest właśnie ten problem, że ta nowelizacja ma dwa problemy prawne. Jeden to ten, że operatorzy mają przekazywać bazy danych osobowych i to budzi pewne e, wątpliwości prawników, bo przecież ci, którzy podpisywali tę umowę dziesięć pięć lat temu, no nie byli uprzedzeni o tym, że ich dane mogą być przekazane do jakiegoś urzędu państwowego. To jest jedna rzecz.
Ale Trybunał Konstytucyjny jest odzyskany.
No więc właśnie, ale kto by, kto musiałby ktoś o tym, e, prawda, stwierdzić? No nie ma komu, e, bo Trybunału nie ma. Natomiast jest jeszcze drugi problem prawny, to jest nierówność wobec prawa, e, ponieważ to obejmuje tylko, ta regulacja obejmuje tylko tych, którzy mają umowy z operatorami płatnej telewizji satelitarnej albo kablowej, a ci, którzy korzystają z sygnału tak zwanego naziemnego, czyli z anteny wystawionej na dachu, no to już nie są objęci tą regulacją, bo nie mają żadnych umów z żadnym operatorem.
No a to jest całkiem niezły pakiet w tej chwili.
No tak, tylko że to jest pakiet, który obejmuje, e, który <laughs> obejmuje e, znacznie większą, że tak powiem, e, w tym pakiecie znacznie większą część stanowią media publiczne, telewizja publiczna. Nie ma co ukrywać, tam nie ma innych programów informacyjnych niż program informacyjny Telewizji Polskiej na przykład.
Mhm. To prawda.
Więc, e, więc to jest, krótko mówiąc, taka decyzja by oznaczała, że rezygnujemy z bardzo szerokiego jednak wachlarza rozmaitych innych programów.
Ale są fakty T V N, wydarzenia Polsatu.
Tak, to prawda, no Polsat i T V N oczywiście są jak najbardziej tam dostępne.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.